Pokój i dobro. Moi kochani, mamy Wielki Tydzień, czas wyjątkowy. Dlaczego Wielki Tydzień? To jest czas i Wielki Tydzień wielkiej miłości, wielkiego przeproszenia, wielkiego działania na rzecz zbawienia i tak dalej, więc myślę, że warto się też nad tym zastanowić. Oczywiście wspominamy te wszystkie wydarzenia, które Jezus przeżywał od wjazdu do Jerozolimy aż po swoją śmierć na krzyżu. W poniedziałek było namaszczenie Pana Jezusa w Betanii, dzisiaj jest zapowiedź zdrady, zaparcia się świętego Piotra, jutro będzie zdrada. Czwartek to jest ustanowienie Eucharystii, potem msza wieczerzy, podczas której Jezus ustanowił sakrament Eucharystii, tak jak mówiłem, i obmył też nogi apostołom. Piątek no to czas śmierci Pana Jezusa, droga krzyżowa, a sobota to jest dzień wielkiej ciszy. Natomiast żadnej liturgii Wielką Sobotę nie obchodzimy. Obchodzimy co prawda Wigilię Paschalną, największą liturgię Kościoła, ale ona jest obchodzona, czy powinna być obchodzona dopiero po zmroku. Stąd Wielki Tydzień to jest czas na wielkie przygotowanie do świąt wielkanocnych.